No i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, obejrzymy sobie, słuchajcie, co znajduje się poza mapą w Pet Simulator X Overhauled. Więc jeśli chcecie mnie wesprzeć jeszcze przed odcineczkiem, to możecie zostawić suba i lajka w górę. I słyszałem o nowej funkcji podbij, coś w tym stylu chyba to było. Nie wiem, czy ja ją mam w ogóle włączone, ja przed tym odcinkiem spróbuję ją włączyć, ale jeśli już jest ta funkcja, to proszę cię, żebyś kliknął ten guzik, no i żeby mnie wesprzeć po prostu, tak? Żebym mógł więcej takich odcinków nagrywać. A ja sobie już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do odcinka. Ogólnie, słuchajcie, to był mały update i był, słuchajcie, mały update. Zaraz wam powiem, co to był za update, ale poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Dobra. Update 1 milion. Tu chyba w update logu go nie ma napisane, ale był update 1 milion i dodali tak, dodali gifta, słuchajcie. Otworzymy sobie go jednego. Dobra, słuchajcie, a więc już wam pokazuję, jak wygląda ten gift. A ten gift wygląda dokładnie tak. Wbiję sobie na multikonto i tego gifta, słuchajcie, dostaje się po dołączeniu do gry w ten update. Ogólnie to ten event kończy się, jak będzie nowy update, czyli za 4 dni się kończy ten event. Czyli przez 4 dni jeszcze można zdobywać te gifty. A ja sobie daję ready na dwóch kontach i sobie, słuchajcie, otworzymy tego gifta oczywiście. No i tak, mamy tutaj tak, szansę 99% na ekskluzywa Party Corgi. To jest taka fajna 50% na sam początek, poczekajcie. No właśnie, tutaj macie taką 50%, więc jest bardzo fajnie. No jak mój pet na przykład daje 200M, zadaje, to ten pet po prostu daje 100M. Nie wiem, czemu mi się w ogóle autoekwipuje ten pet, jak mam tutaj 100%, czyli mój cały team to jest 200 milionów. Nie mam pojęcia, ale dobra, ale dobra. No to tak ogólnie ten wygląda, ten gift. No i sobie otworzymy jeden. Jest 1% szans na huge'a. Ja wiem, że i tak mi nie wypadnie. Chciałem z tego zrobić opening, ale naprawdę, słuchajcie, nie wiem, czy zrobię z tego opening. To pewnie jakieś drogie będzie. Chociaż mógłbym też potworzyć na przykład konta, słuchajcie. Mógłbym też konta potworzyć i po prostu dawać sobie te gifty. A to mi się zdaje, to by było czasochłonne. I to nie jest, słuchajcie, koniec, co jeszcze dodali. Dodali, słuchajcie, jeszcze Huge'a, który jest prawdopodobnie jak Hell Rock, słuchajcie, jak Hell Rock. Zaraz wam go, słuchajcie, pokażę. Prawdopodobnie jest jak Hell Rock, ale ja nie wiem, więc jeśli wiecie, to napiszcie mi to w komentarzu, bo ja nie jestem pewny. Ale zaraz wam pokażę, słuchajcie, o jakiego mi Huge'a chodzi. A co mam na myśli, słuchajcie, jeszcze mówiąc, że Hellrock? Po prostu, że można go trafić z każdego jajka. A ja mówię, słuchajcie, o, poczekajcie. Muszę tylko znaleźć go.
To jest, poczekajcie. Jest to, słuchajcie, ogólnie Bluret, Huge Blue Red Agony, ale teraz nie jestem pewny, bo słuchajcie, jak patrzyłem w serwer, to większość tych huge jest trafięta w Summer Sun Egg. Tym oczywiście najlepszym, no bo wiadomo, ludzie tam awkują, ale prawdopodobnie można to trafić ze wszystkich jajek, bo nie było tam tylko Summer, tylko oczywiście były inne jajka. No ale dobra, jeszcze jedną rzecz, słuchajcie, musimy zrobić, zanim przejdziemy do odcinka, bo musimy ogłosić zwycięzcy konkursów z ostatnich dwóch filmów w sumie. Czyli tak, zwycięzca z filmu z openingu to jest, słuchajcie, Igorek Sus. Ja chcę podpis nick wozik 00007, więc zgłoś się do mnie na Discordzie, macie teraz nick na ekranie. A zwycięzca z odcinku z sposobów na wydanie gemów to jest, słuchajcie, Marcel Gaming. Marcel Prince, jakie fajne widzty robić. Masz teraz nick na ekranie znowu, zgłoś się do mnie na Discordzie, a teraz zrobimy sobie kolejny giveaway, więc po prostu napisz nick i wylosuję sobie w następnym odcinku osobę, a te dwie osóbki niech się do mnie zgłoszą, więc już dobra, już słuchajcie, lecimy do odcinka, bo już jest czwarta minuta odcinka. No i dobra, słuchajcie, co się znajduje poza mapą? Jak ja to sprawdzę? No ja mam, słuchajcie, freecama i ja mogę takie rzeczy sprawdzać i mogę sobie, słuchajcie, tutaj jeździć freecamem, a teraz sprawdźmy, słuchajcie, już sobie wjedźmy tutaj w ogóle pod mapę, w sensie, no poza mapą w sumie, taki jest odcinek, nie pod mapę, na razie nie. Zobaczymy, co tu, słuchajcie, jest. Tu mamy takie górki. Oj, tu coś mamy, to oj, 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 oj. Gdzie już się znalazło? O, patrzcie! Stary Dominus Egg. Open 5 Dominus X? Co to, słuchajcie, może być? Ja naprawdę nie mam pojęcia, co to może być, ale ja już, słuchajcie, tu... Ja sobie, no nie oszukuję się, nie oszukuję was, ja już byłem tutaj pod mapą, ja sobie już tutaj patrzałem. Ale co to jest, słuchajcie, co to jest? Czy dostaniemy coś, czy serio coś dostaniemy za to, za ten? Sprawdźmy, słuchajcie, sprawdźmy, bo ja tego chyba jeszcze nie zrobiłem, więc sprawdźmy sobie to. Dobra, słuchajcie, to po prostu się w ogóle nie rusza. Jest dalej 16 na 50, to sobie otworzyłem przed chwilą parę, ja już na tu wydropiłem do Mortusa jakąś legendarkę. No to więc, no słuchajcie, po prostu nie działa, no. Nie otwieracie tych jajek, to jest po prostu tak chyba, nie wiem, dla picu. Może coś tu będzie, słuchajcie, za niedługo z tym związane, ale no na razie to nie działa. I teraz tak, kolejną rzecz mamy, słuchajcie, coś takiego. Leaderboard Reward. Za pierwsze miejsce byłby Rainbow Hitch 1, ale no nie wiem, do czego to w ogóle jest to Leaderboard Reward, do czego by to było. Mi się wydaje, że to jest taki jakby to jest takie na wszelki wypadek, jakby zrobili już jakiś leaderboard zrobili, to wiecie, żeby już mieli jakby przygotowane całe skrypty itp. Itd. No to słuchajcie, to kompletnie nic nie jest, to coś takiego to, no to słuchajcie, to nic nie znaczy na razie, dopóki nie ma żadnego leaderboarda, oprócz tamte na siłę, ale to chyba nic nie robi, tak mi się zdaje.
Te? No nie, no one nic nie robią. A dobra, wjeżdżamy sobie znowu pod mapę. I kolejne rzeczy, słuchajcie, to jest to tutaj i kolejne rzeczy są tutaj. How to become a partner. Słuchajcie, join the Happy Games Discord server. I tu mamy ten, to. See if you are qualified in requirements. Must have one the about any of Happy Games. I słuchajcie, no to jest po prostu tutorial, jak zostać partnerem. I kiedyś, kiedyś, możliwe, że kiedyś tak było, ale nie wiem, czy możliwe, słuchajcie, że kiedyś tak było, ale nie jest to potwierdzone, że dostawało się normalnie Huge Inferno Cata. No, nie wiem, szkoda, że teraz nie mamy takiego. Ale dobra, no słuchajcie, no to jest taki tutorial, jak zostać partnerem. A tu mamy kolejną rzecz. How to become a booster. Słuchajcie, no to jest kolejny tutorial, jak zostać boosterem jakby. No i tu mamy, słuchajcie, perksy. I tu patrzcie, tu normalnie jest ten Rainbow Huge Pegasusa, Signet, Rainbow Signature Big Mascot, Rainbow Best Mythical and Tons of Diamonds za zboostowanie serwera, słuchajcie. No, powalone, tak szczerze. Szczerze, powalone. Ale jakby to takich rzeczy się już raczej nie dostaje, więc no, jeśli chcecie te rzeczy dostać za boostera, no to słuchajcie, no wątpię, że takie rzeczy się już dostaje. W ogóle dziwne jest, jak ta mapa, słuchajcie, wygląda pod tym. Patrzcie, to jest w ogóle dziura, jakby. Nie wiem, no ale szczerze, wciul dziwnie to wygląda. Patrzcie, tu coś w ogóle mamy. A nie, dobra, mi się zdawało, ale tu mamy kotka z Rebirtha chyba. No tak, no na pewno to jest kotek z Rebirtha, słuchajcie. Pójdziemy sobie do niego. No nie no, słuchajcie, no to zwykły kotek z Rebirtha. <laughs> Jest to zwykły kotek z Rebirtha po prostu. Ale co jest, słuchajcie, patrzcie, jak to w ogóle z góry wygląda, zarąbiście, patrzcie, tutaj tak i tam, patrzcie, jak tam w tle to wygląda. No dobra, no zarąbiście, słuchajcie, zarąbiście. Ale teraz chyba mi się zdaje, że już wszystko znalazłem na tech, w sensie na pierwszej krainie. Więc dobra, idziemy sobie, słuchajcie, na Tech World i zobaczymy, co tam jest, na przykład pod mapą, za mapą, poza mapą, wszędzie po prostu. No dobra, Tech World, mam nadzieję, że będzie coś fajnego, że odkryjemy jakieś fajne rzeczy. No ogólnie, no dobra, to ta mapa wygląda najlepiej, no tak mi się podoba ten tech. No ale dobra, wpisujemy sobie, słuchajcie, Free Cam Me i idziemy, zobaczymy, co może tutaj jest. Absolutnie nic tu na razie nie ma. Czekajcie, pójdę sobie od jajka, bo tam było jakby pokazane. Ale dobra, po co jest? Ale no dobra, no tech jest zarąbiście, wciul się podstarali na nim. Patrzcie, takie, słuchajcie, budynki. No, nie wiem, dla mnie mi się to tak podoba.
I co my tu w sumie mamy? Poza mapą? Chyba nic. Zobaczymy jeszcze sobie w sensie pod mapą, co jest, ale chyba nie widzę jakichś takich rzeczy. Tak mi się zdaje przynajmniej. No <clears throat> i co jest w ogóle? To nie spojrzałem, ale dobra, słuchajcie, wchodzimy sobie pod mapę, dobra. Wchodzimy, słuchajcie, pod mapę. Uwaga, uwaga, uwaga. Bum. I co tutaj się dzieje pod mapą teraz? Czy coś w ogóle jest? Poczekajcie, poczekajcie. Chyba nie ma nic. Czekajcie, tu nic nie ma pod mapą? Naprawdę? A tu co? Dobra, tu coś jest, ale to może być tylko... No właśnie, to jest, słuchajcie, jakaś ściana po prostu w budynku. No nie, no nie, naprawdę kompletnie nic nie ma pod mapą? Dobra. Szczerze, zdziwiłem się. Bo oni pewnie są na pierwszym worldzie, to wszystko przytrzymują, jak tam było, słuchajcie, trzy tabliczki jakieś, no normalnie. I cztery chyba nawet. <clears throat> Ale dobra, no never mind, whatever. Ja tu, słuchajcie, poszukam, tu jest w ogóle, co tu jest, się dzieje, patrzcie, jakieś takie. Tutaj coś jest, tutaj coś wystaje. Aha, dobra, to tylko budynek wystaje. Ale, no, to słuchajcie, no nie ma tu nic, no pod mapą kompletnie nic nie ma. Przynajmniej na tech. Tu patrzcie, jak się w ogóle buguje, co się dzieje tutaj. To się no lekko buguje, ale nie ma nic, pod mapą kompletnie nic nie ma. No dobra, no słuchajcie, jak nie ma nic pod mapą, to idziemy sobie na Summer World zobaczyć. Zobaczymy, czy tam coś jest. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. I dobra. Jesteśmy. I teraz tak, no mapa ta też ogólnie bardzo fajnie wygląda. Czy mam do przerobienia sobie? Mogę sobie tą legendarkę przerobić jedną. Sobie ją, słuchajcie, przerobię. Halo, halo, halo. Dobra. I dobra teraz. Freecam. No wpisujemy freecam, słuchajcie, idziemy od razu. Sprawdzamy od razu. Ja nie mogę, bo ta mapa też jest zarąbista. Idziemy sobie do wulkanu. Do wulkanu sobie, słuchajcie, wchodzimy, a tu kompletnie nic. No kto by się spodziewał, ale dobra. Wchodzimy pod mapę. Uwaga. Jesteśmy pod mapą. I nie ma nic też? Okej, okej. Przynajmniej na razie ja nic nie widzę. To co to jest w ogóle tutaj? Co tu się stało? Tu coś jest też, ale to jest chyba po prostu dla ozdoby, że jest... A, no właśnie, skrzynka utopiona. To są takie, słuchajcie, patrzcie, jak to pod mapą wygląda. No dobra, dobra. <clears throat> Tutaj też są dalej takie.
Czekajcie. No ja tu muszę, kurde, pomyśleć, czy tu coś jest, tu w ogóle latające są jakieś takie. Tutaj też coś jest jakby. Ale co to jest? Nie mam pojęcia. No ale ogólnie to możecie zobaczyć, jak to wygląda pod mapą. Szczerze, dziwnie bardzo. Ale dobra, dobra, tu coś też jest. Tu jakby, nie wiem, niebieski kloc jakiś po prostu. No i dobra. No nie no, słuchajcie, no nie ma nic, no nie ma nic. Mogę wam jeszcze pokazać tą mapę, jak ona wygląda, słuchajcie, z góry. No bo wygląda zarąbiście, zarąbiście, słuchajcie, wygląda. No jest bardzo ładna ta mapa. No ale no nie ma nic, słuchajcie, nie ma nic, więc co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli chcecie mnie wesprzeć, to dajcie lajka, suba i podbić ten film. I jak chcecie wygrać podpis, to napiszcie nick w komentarzu. A co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i co? I trzymajcie się i do następnego. Elo!